Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś mam dla Was przepis na przepyszne cynamonki. Idealny deser na weekend, jak również na jesienne czy zimowe wieczory. Mam wrażenie, że w tym okresie cynamonki smakują mi najbardziej, ale oczywiście możecie przygotować je o każdej porze roku. Wszystkich nowych widzów zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. A tutaj przedstawiam Wam listę potrzebnych składników. Dokładną listę zostawiłam Wam również w opisie pod filmem. Potrzebujecie drożdże, cynamon, masło, mleko, jajka oraz mąkę. Na początku przygotowuję rozczyn. Do miski wkruszam dwadzieścia pięć gram drożdży, dodaję dwie łyżki cukru oraz sto sześćdziesiąt pięć mililitrów mleka. Mieszam chwilę do połączenia się składników i następnie dodaję jeszcze dwie łyżki mąki. Mieszam chwilę i odstawiam na około piętnaście minut do wyrośnięcia. Gdy drożdże nam delikatnie wyrosną, łączę je z mąką. Do miski przesiewam trzysta pięćdziesiąt gram mąki, dodaję wyrośnięte drożdże, mieszam chwilę, następnie dodaję jedno jajko. Ponownie mieszam chwilę, gdy składniki się połączą, dodaję jeszcze rozpuszczone masło, pięćdziesiąt gram rozpuszczonego przestudzonego masła. I następnie ciasto wyrabiam albo ręcznie, albo przy użyciu robota z końcówką haka, ale bez problemu możecie zrobić to również ręcznie. Ciasto ma fajne proporcje, po wyrobieniu nie klei się do rąk. Także spokojnie możecie zrobić to właśnie przy użyciu rąk. Jak ciasto mam wyrobione, to zostawiam je w misce na około godzinę. Przykrywam je folią, żeby miało cieplutko. No jak nie macie folii, możecie użyć zwykłej ściereczki. Zostawiam na około godzinę. Gdy ciasto podwoi swoją objętość, przygotowuję nadzienie. Mam tutaj sześćdziesiąt gram rozpuszczonego, przestudzonego masła, cztery łyżki cukru oraz dwie łyżki cynamonu. Mieszam wszystko i następnie będę wykładała na moje ciasto. Wyrośnięte ciasto przekładam na blat, delikatnie posypuję go mąką i rozwałkowuję na prostokąt. Jak już ciasto mam rozwałkowane, wykładam na niego moje nadzienie. Wszystkie moje przepisy znajdziecie również na moim blogu kulinarnym w w w kropka gotuję bo lubię fit kropka p l. Tam macie również więcej zdjęć. Jak już mam rozsmarowane nadzienie, zwijam ciasto w roladę i następnie dzielę na bułeczki. Z tych proporcji wyszło mi jedenaście cynamonek. Można je dzielić nożem, albo tak jak ja na przykład podzieliłam to właśnie przy pomocy nitki. Wtedy one są takie równe nie, i zachowują swój okrągły kształt, nie spłaszczają się. Cynamonki przekładam na blachę wyłożoną papierem. Następnie delikatnie jeszcze je rozpłaszczam i przykrywam ściereczką i zostawiam jeszcze na około dwadzieścia minut, żeby jeszcze delikatnie podrosły.
Następnie smaruję roztrzepanym jajkiem albo mlekiem. Mi się jajka skończyły, także posmarowałam mlekiem. Następnie wstawiam cynamonki do piekarnika i piekę około piętnastu do dwudziestu minut, kwestia piekarnika. Tak się prezentują po upieczeniu, są naprawdę pyszne, a pachnie nimi w całym domu. Przed podaniem posypuję jeszcze delikatnie cukrem pudrem. Zobaczcie, jakie są mięciutkie, pachnące. Zróbcie koniecznie.